Czy warto kupić Miejskie życie? Miejskie życie jest trzecim dodatkiem do gry The Sims 4. Jego twarzową funkcją są mieszkania oraz, no, miejskie życie. A konkretnie w mieście nazwanym San Myshuno. Mieści ono w sobie cztery dzielnice. Dzielnicę mody, dzielnicę sztuki, targi smaków i zamożne przedmieścia. To właśnie w tych miejscach odbywają się tematyczne festiwale, takie jak Festiwal Smaków czy Festiwal Miłości. Z wyjątkiem tych dwóch wydarzeń, o których wspomniałam, istnieją jeszcze trzy, ale nie będę Wam zdradzać, na czym polegają, żeby za dużo nie spoilerować. Takie festiwale posiadają swoje indywidualne zajęcia, takie jak pytanie o swoje życie uczuciowe guru miłości w przypadku Festiwalu Miłości, bądź wzięcie udziału w ognistym wyzwaniu na Festiwalu Smaku. Na tym festiwalu można też najeść się za darmo, także polecam. Podczas tych wydarzeń można także kupić sobie pamiątki w formie koszulek, śnieżnych kul, fajerwerków czy innych dupereli. Czy te festiwale są godne zainteresowania? Na początku oczywiście tak, aby wybadać nowe rzeczy. Po czasie mogą się trochę znudzić. Sama w większości przypadków ignoruję powiadomienia o nich, ale równocześnie, kiedy wpasowuje mi się to w rozgrywkę, chętnie z nich skorzystam. Kiedy mój młody dorosły albo nastolatek szuka miłości, Festiwal Miłości jest dla niego idealnym miejscem. Kiedy mam jakiegoś łakomczucha w rodzinie, nie przegapię on Festiwalu Smaków. Poza tym to też dobre miejsce, aby pójść gdzieś z paczką znajomych i się zabawić. Także tak, w gruncie rzeczy te festiwale bywają przydatne. Ale wracając do omawiania dodatku. Jego najważniejszą funkcją są mieszkania. Począwszy od tych biedniejszych, które i tak są lepsze niż niejedna polska kawalerka, a skończywszy na dwupiętrowych penthouse'ach. Mieszkania mogą zapewnić nam takie wrażenia jak szczury, cieknące rury i sąsiady. Z dwoma poprzednimi problemami można zadzwonić do właściciela mieszkania albo uporać się z nimi sam. Z sąsiadami definitywnie musisz uporać się sam. Kiedy zza drzwi sąsiada wydobywają się dziwne dźwięki, twój sim nie może spać. Więc musisz zwrócić mu uwagę na to, żeby się uciszył. Reakcje na to są różne. Czasami zamykają japy, a czasami nie. Mam wrażenie, że ta funkcja trochę się buguje. Zakłócanie spokoju działa w obie strony. Jeśli my będziemy na przykład zbyt głośno słuchać muzyki, sąsiad hipokryta też przyjdzie nas uciszyć. Inne nowości, które dochodzą z dodatkiem. Aspiracje i cechy w kas, kosze do gry w kosza porozstawione na mieście, ale i dostępne w trybie budowania, keyboard, maszyna do baniek, maszyna do karaoke, umiejętność śpiewu, trzy nowe kariery, budki z jedzeniem, w których możemy poznać nowe przepisy, nowe obiekty kolekcjonerskie, czyli kule śnieżne i plakaty, artyści uliczni. A więc, czy warto kupić Miejskie życie? Standardowo przedstawiłam Wam to, abyście to wy mogli zdecydować. Jednak jeśli chcecie poznać moją opinię, zapraszam do dalszej części filmu. Zanim przejdę do tej bardziej kontrowersyjnej części, chciałabym przypomnieć, że to, co powiem, jest tylko moją subiektywną opinią, a nie jakąś prawdą objawioną i nie każdy musi się z nią zgadzać. Czy kupiłabym ponownie ten dodatek? Tak. Wizja mieszkania bloku jest bardzo spoko. Mimo że te bździągły sąsiady przeszkadzają. Ale to nie jest aż taki wielki problem, a przynajmniej jest realistyczniej. O festiwalach Wam już mówiłam. Trzy dodatkowe kariery to też sporo zabawy, zwłaszcza że są półotwarte. San Myshuno bardzo mi się podoba, bo lubię miejskie klimaty, ale to było trochę zbyt subiektywne. Także tak, uważam, że warto kupić Miejskie życie. Do zobaczenia w następnych recenzjach. Bye! To dźwięk mojego chorego gardła.